Siemano, mamy rano, witam was 14 maja. Mamy rano, chwilę po 6. I teraz, co tam u mnie się ogólnie dzieje? Ostatnio cały czas albo opryski, wożenie wody, sianie nawozów, sianie kukurydzy, sianie grochów, jakieś tam uprawy, oranie, testowanie traktora. No i też jakiś czas temu, przed majówkami, zaczęliśmy budowę wymarzonego domu wraz z żoną. Jest taka zasada: dom i rodzina na pierwszym miejscu, inne przyjemności mogą poczekać. Z decyzją budowy zwlekaliśmy bardzo długo. Cały czas wydawało się, że jest drogo, a okazuje się, że jeszcze 5 lat temu było tanio. I tak od 10 lat żeśmy sobie ciułali, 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 aby coś odłożyć grosza wraz z żoną. I to był błąd, bo przykładowo 6-5 lat temu trzeba było brać kredyt na 100% przykładowo kwotę i budować się, i dzisiaj już byśmy mieli część kredytu spłaconą, no i byśmy mieli połowę kwoty, bo dzisiaj te kwoty, jeżeli chodzi o budowę, to jak ze wszystkim, jak ze sprzętem rolniczym. Przykładowo traktor kosztował kiedyś 500 tysięcy, dzisiaj 1 000 000 złotych. No i tak już 30 wskoczyła na plecy i nie ma co czekać. Dzieci rosną, jeden ma 8, drugi zaraz we wrześniu 2 latka skończy. Także w domu powinni być rodzice i dzieci, aby ta rodzina się po prostu cieszyła tym wszystkim, a nie na starość. Także taka decyzja. No i działamy. Dom parterowy z garażem dwustanowiskowym. Lada moment zamkniemy zero. Wczoraj budynek w koło obsypany. No i dzisiaj przyjedzie ekipa, bo nie buduję sam. Z racji z tego, że nie miałbym kiedy tego zrobić. Tutaj ten etap, co widzicie, jakbym miał robić sam, może do żniw bym to zrobił, ale musiałbym zostawić wszelakie prace na gospodarstwie i zająć się budową domu, ale to nie w tym rzecz, z tego żyjemy, musimy doglądać, pracować. No i tutaj właśnie firma tutaj z okolicy działa sobie, także wybranie gruntu zrobione przez nas, wytyczenie, wykopanie ław, to już w kwestii firmy, murowanie, styropian 15. I tak to wygląda.
Tutaj styropian zaizolowany siatką z klejem oraz takim preparatem, nie Dysterbit, tylko taki a la kauczuk się robi. Jest to wszystko takie czarne, klejące i nie przepuści na pewno nam wody, tym bardziej że ten styropian jest wodoodporny, nie przepuszcza tej wilgoci. No i tutaj w koło cisza, po lewo za piachem w dołku gospodarstwo rodziców. No i zaczynamy coś swojego. Zaczynamy kolejny etap w życiu. Dom. Później za domem jest w planie hala. Może jakieś silosy, bo też mam przyznane wniosek na te KPO, dofinansowanie, także pożyjemy, zobaczymy. No na wszystko pieniędzy nie wystarczy, nawet na kredyt, potem jak to spłacać, czasy są jakie są, dom to podstawa. Żebym później sobie nie musiał pluć w brodę, że dzieci uciekły, a dopiero dom buduję. Także taka decyzja, czy dobrze, czy źle, czas pokaże. Trzeba powiedzieć A, później B, a na końcu, jak to się mówi, cały alfabet <laughs> i Z. Także jeszcze trochę w koło poobsypujemy. Także widzicie, dlaczego ostatnio filmów nie ma, bo cały czas jest coś. Jak nie pole, to dom, to budowa. Sporo tego na głowie. Jeszcze zaczęliśmy domu uprawiać kukurydzę, 80 hektarów, przypilnować siewy, nawozy porozrzucać, podoprawiać te pola, kompofarmy, wszędzie wapna. No czasu pochłonęło to wszystko. A zresztą wam pokażę kukurydzę, bo jest na etapie właśnie wschodów. U nas jest bardzo, ale to bardzo sucho. Nadawali, dzisiaj jest wtorek, na jutro nadawali deszcz tydzień temu. Teraz ten deszcz przenieśli na piątek i sobotę. Wczoraj patrzyłem, no to niestety, ale pogoda nie jest łaskawa i dopiero opady za tydzień na poniedziałek, czyli po 20, więc powiem wam, słabo to widzę, jeżeli chodzi o zboża, bo kukurydza sama w sobie ona poradzi, tym bardziej, że była wysiewana striptillem. Między rzędami jest twardo, woda jest niewypita, bo nie dopuściliśmy do zachwaszczenia na polu, aby cokolwiek wypiło tą wodę, tylko po prostu mamy te parowanie przez no, dość wysokie temperatury i dość znaczne wiatry. Tutaj ekspertem nie jestem. Jedni mówią, że tego pierwszego liścia się nie liczy, że właściwy liść to jest niby Kolejne oprócz tego jednego. Ja zawsze myślałem, że tak jak w rzepaku przykładowo, że kukurydza ma też liścienie. Natomiast z tego, co się dowiadywałem, to jakby liścieniem był tylko ten, bo tutaj już mamy prawidłowy liść i tu jakby drugi, czyli mamy kukurydzę w fazie drugiego liścia. Nie wszędzie, bo są takie miejsca jak tutaj, że kukurydza dopiero wychodzi. No i takie wschody, powiem wam, że są nierówne. No i mamy zaraz południe, godzina chyba 12, jak się nie mylę, już wam powiem. Tak, za 15 12. Od rana żeśmy wozili niedźwiedziem i 310 Magnumem piasek. Taki mułek. Ogólnie trafia się u nas fajny piasek, ale tutaj żyła jest nieodkopana. No i jest taki sobie, ale na pierwszą warstwę może być do obijania. A tutaj już mamy nawieziony, brat Tomek nawoził piasek zasypowy typowo z kopalni. Brat Łukasz z tatą wozili piasek, Łukasz kopał, tata woził. I teraz Łukasz z karpówką to, co ja wrzuciłem, to odrzucał. A tutaj nawet macie niedźwiadka. To wtryski ma już zapchane, strzela, pucha, cyka, dymi niemiłosiernie. Nie wiem, może do żniw tą pompę zlituję się, wyciągnę z wtryskami i oddam do kapitalnego remontu. Także aby to chodziło. Witam Was kilka dni później. W Audi jeszcze ładowanie się zaświeciło. Także trzeba będzie poszukać przyczyny albo postawić auto do kogoś na warsztat. Prawdopodobnie albo jakiś bezpiecznik. A jeżeli bezpieczniki są całe, no to po prostu alternator już się wysłużył. I przyjechałem pokazać Wam, jak wygląda kukurydza na początku czerwca. Także tutaj mamy odmiany z Majsaduru. Po lewo nasza faworytka, przynajmniej moja, bo ogólnie najlepiej ona wychodzi, odkąd siejemy. Ona zapoczątkowała u nas kukurydzę, jeżeli chodzi o tą roślinę, ta odmiana, no jest z nami do dzisiaj, to też o czymś po prostu świadczy. No, fajnie plonuje i co najlepsze, bardzo dobrze oddaje wodę. Jest jedną z najsuchszych odmian, zawsze jak kosimy, jak tyle już testowałem, to ona jest zawsze najsuchsza. Mimo że ma 250 V, to nawet 230 miałem, 240, ona i tak miała 25-27 wilgotność, z dołka do 28, a wszystkie przekraczały 28-35, także naprawdę jeżeli chodzi tutaj o tego denta, to naprawdę ona fajnie wygląda. No i mamy tutaj kukurydzę, jak właśnie mówiłem, ogólnie odchwaszczanie było, miało być jednoetapowo, no i poszło tutaj w ogóle też problem, bo tam środki przyjechały, trzy bańki były, Nikosaru, jakieś takie gluty, brat tego nie wlał i wyszła dawka 0,66, co dawało tylko 26-27 gram nikosulfuronu na hektar. Przytłumiło chwastnicę. Na perzu ta dawka nie zrobiła jakiegoś wielkiego boom, tylko go wyhamowała, nawet nie przyżółk, tylko przysiadł. No i 0,2 mocarza, który zawiera dikambę i tritosulfuron, coś takiego chyba, z tego co pamiętam, bo też się naczytałem, czym odchwaszczać. No i tak powiem wam, że ten mocarz chyba właśnie, gdzie takie słabsze miejsca są, odczyn, bo jakieś niedobory w ziemi, spowodowało, że tą kukurydzę wyhamował. Ogólnie dzisiaj w nocy popadało, nie wiem ile, ale no nie ma kałuży, także ziemia mokra, to myślę, że z 2 literki w ogóle ostatnio przepaduje u nas. Te nawałnice tak mijają nas bokiem, te gradobicia. <clears throat> No i co możemy powiedzieć? Tutaj mamy taką fajną roślinę, no i liczymy. To był ten pierwszy, nie liczymy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 liść wychodzi. <clears throat> Jak to w mniejszej kukurydzy wygląda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Czyli jest 3 liście do tyłu. No i teraz kwestia, no warunki są cały czas optymalne. Wilgoć ta kukurydza ma. Tam po zasiewie, no może było 3 tygodnie praktycznie bez opadów, ale ona wszędzie wykiełkowała i teraz pytanie, czy gdzieś ziemia przesuszona za bardzo i ona tak dostała w kość, czy po prostu słabsza ziemia, no i ten mocarz w dawce pełnej 0,2 trochę jej nie wyhamował. Tak wydaje mi się, że trzeba byłoby dawać go chyba pół dawki, Bo jest siekiera, jest czysto. No i tutaj, gdzie ogólnie wszystkie pola, nawet tam, gdzie poszło 40 gram nikosulfuronu, to i tak poprawialiśmy taką dawką 30, nawet niecałe, tam 20, znowu 8, tak jak tutaj było 26, to dawaliśmy 0,7 40, to chyba wychodzi 27 gram, coś takiego, 26, 60, 28. A znowu tam, gdzie poszedł ten litr, żeby nie przekroczyć tych 60 gram na hektar. No i co, no jest czysto, tak, jest czyściutko, zobaczcie tutaj nawet gdzie był pesz, to już popraweczka poszła, jest czysto. I tutaj jest ta odmiana testowa DMC chyba 3300 czy coś takiego. No tutaj jest słaba, no bo tutaj leżała Kompofarma. No i ewidentnie wypaliła ją, także no szkoda trochę, ale będziemy obserwować. Tam mam dwa siewniki posiane w środku. Na chwilę obecną, co mogę powiedzieć, że ta odmiana pod kodem, jeżeli chodzi o MAS 23M, ma nieco taki ciemniejszy ten Stay Green, czyli ten chlorofil roślin jest nieco taki przyjemniejszy dla oka, ciemniejszy. Także tak samo miejsca są, że kukurydza jest niższa, wyższa. Widzę, że chyba tutaj to będzie przyczyna właśnie tego mocarza, że on troszkę ją wyhamował, zbyt duża dawka, trzeba było okroić dawkę, ale szukałem coś, co mi w zabiegu przyhamuje albo wyniszczy skrzyp. No i doczytałem, że właśnie tam dicamba działa drażniąco na skrzyp. No i jak widać ścięło go, żyje skubany, ale widzicie, co z nim się dzieje? Nie rośnie do góry. Taki karłowaty się zrobił, praktycznie są miejsca, że ten skrzyp padł. Także nie wiem, czy ten tritosulfuron kukurydzę trzyma, czy dicamba, bo wiem, że dicambą pryskają czystą i dodają tylko nikosulfuron i ewentualnie telbutrazynę. Także no nie wiem, pożyjemy, zobaczymy. Twierdzę, że to właśnie środek przytrzymał kukurydzę z tego względu, że gdzie jest ominięta od przykładowo rzepaku, nie wiem, czy po prostu brat jechał dalej o ten metr, czy wyłączał ostatnią sekcję w opryskiwaczu. No tutaj nie ma co pokazywać, bo tutaj sami widzicie, jak to wygląda, rozpacz. Ale ona będzie, ma wodę, ona się zrobi, bo już tamten rok pokazał, że te liche kukurydze jeszcze lepiej sypały jak te ładne. One potem kolbę zrobiły, Bóg wie skąd. Także o, zobaczcie, jak wygląda kukurydza.
Widzicie? Tutaj było niepryskane. Ona jest, zobaczcie, jak ona w chwastach stoi i tu było pryskane, a tu nie. Ona jest dosłownie co najmniej o fazę jednego, dwa liści większa, a tu gdzie w ogóle nie było pryskane, zobaczcie, ta kukurydza jest normalnie już pod udo. Także tutaj ewidentnie herbicyd zadziałał, wydaje mi się, na niekorzyść, albo też może być takie zjawisko, że te dwa rzędy są, że jak rozsiewaczem, to nasze pole rzepaku jest, to rozsiewacz też wyrzucał kornkali z rzepaku, mocznik, saletrosan i ona ma po prostu tutaj tyle papu, no że wygląda jak wygląda, tak? Że jest po prostu większa. Tutaj macie rzepaczek Ilonę. Ogólnie rzepaki w tym roku dostały w kość ze względu na przymrozki. Także zobaczymy, co z tego będzie. O tutaj, no powiem wam, że ten rzepak, jeżeli chodzi o nasze plantacje, to jest jeden z gorszych. Mamy tylko i wyłącznie lepszy, także pożyjemy, zobaczymy. Wodę ma, więc mam nadzieję, że mimo, że tych łuszczyn jest stanowczo dużo mniej niż co roku i mimo, że miał wodę na dolne pędy, to zobaczcie, jak on poredukował. To jest efekt przymrozków, nic innego. Chowacz, słodyszek też zrobił trochę swojego w polu, ale jest woda i mam nadzieję, że masa 1000 nasion w tym roku podbije też właśnie plon. Także nie zanudzam, nie przedłużam. Taka oto relacja i widzimy się w kolejnym odcinku, a na pewno będzie ciekawy, bo pojawi się coś nowego. Także coś, co rolnicy lubią najbardziej. Nowe nabytki to już przeszłość. Rolnicy lubią nowe działki. Także widzimy się w kolejnym odcinku. A tutaj właśnie wchodzimy. I jeszcze taki dodam. Tutaj też właśnie ta kukurydza też wygląda równo. Bo tutaj poszło, drodzy widzowie, wapno, ten orkalk na całości. I on też może tutaj zrobił robotę, że ta kukurydza jest równa, pH jest równomierne, a tutaj po lewo było mokro i nie było to wapno rozrzucone po całości. I tak sam nie wiem, co o tym myśleć. Także na chwilę obecną tutaj 23M. No powiem wam, że ona przy tej pogodzie, jak ta pogoda się nie zmieni, nie będzie jakiejś skrajności, nie wpadniemy ze skrajności w skrajność, że mamy teraz, czy za mokro? Nie, mamy optymalnie. Nie będzie w żniwa jakiejś suszy, to ta kukurydza idzie po prostu u mnie w gospodarstwie na rekord, bo tu jest dobre pole. Także na razie, cześć, siema.